Witam serdecznie moi drodzy z tej strony Łukasz M. Moi kochani, dzisiaj na odcinku mega przesyłeczka z niemieckiego Panini, dlatego będę mówił w dwóch językach. Hallo liebe Leute, auf diese Seite Łukasz M. heute wird wieder zweisprachig, weil habe ich gekriegt Paket von deutschen Panini. Schauen wir jetzt rein, was ist da drin. Patrzymy teraz do środka, co tam w środku. ich mich gleich bedanken bei Moritz. Vielen Dank Moritz für Paket. Chciałbym znowu podziękować Moricowi za przesyłeczkę. No i co? Patrzymy, co w środku. erste zachy Display Box von Euro 2020 Kick Off 2021. Czyli mamy display boxa z kolekcji Euro 2020 Kick Off 2021. Dwie koperty z limitkami. Dwa briefy mit limitiate karten. And ein Staterpack I starter Dzisiaj na odcinku zerkniemy sobie do kopert. hojty będę wieszałem, to in briefy. Was wie limity z kart Zobaczymy jakie karty limitowane są w środku. Będziecie mieć link do e, sklepu online Panini, żeby sobie zobaczyć, co można tam zakupić, jakie karty. Hier da haben link unten Film und könnt hier reinschauen zu Shop online Panini. Könnt ihr da alles kaufen, kaufen, Bundle und alle Sachen was ihr wollt. No i tutaj mamy, moi drodzy, limitki. Hier haben wir die limitierte Karten. Das ist alles exklusiv in online shop. To jest wszystko ekskluzywne w niemieckim sklepie. Pierwsza limitka Hakan Czalanolu. Pierwsza limitka. Erste limitierte Karte Hakan Czalanolu. Tan. Tiago. Druga limitka. Jago Alcantara. Trzecia Didrity Jonathan Tach. To są, ale kleine limity te karty. To są wszystkie malutkie limitki. Kevin De Bruyne. Julian Baumgartlinger. Emre Can, Timo Werner, Harry Kane Ivan Perisic, tilo Kehrer. Das sind die. Limitierten Karten von äh, Blister, so ich vermute, ja, von das von, von Blister. Das sind Limitki äh, Blisterku, blisterku A, tutaj Limitki online. Hier sind limitierte Karten nur Online Shop. Gross groß und klein. Mamy duże i małe. Erst machen wir die kleine. Najpierw zrobimy malutkie. Dominik Szoboszlaj Marcel Sabitzer, Robin Goussens Kai Havertz. Markus Rashford Kilian Mbappé. Czyli to są limitki małe, doesn't, ale kleine limitierte karty. A teraz duże, jest die Grysy. Cristiano Ronaldo Leroy Zane. Jadon Sancho. Kilian Mbappé. I ostatnia, i letzte, Jao Felix. Galle zachy, szyne, grosse limitierte karten. Super sprawa, moi drodzy, duże karty limitowane. Pięknie się to prezentuje. Ich denke, das ist das beste serie von Panini. Myślę, że to jest najlepsza seria od Panini, jeżeli chodzi o cało kształt. Ok, moi drodzy, mam pytanie do Was: co robimy z boksem? Chciałbym rozegrać pojedynki, dlatego napiszcie w komentarzu, jakie mecze chcielibyście, żebym rozegrał 3, bo mamy 24 saszetki, więc po 8 saszetek 3 mecze zrobimy. Tak więc piszcie w komentarzach jakie pojedynki chcielibyście, żebym rozegrał. Ich möchtet mi diese Box machen Battle. Schreibt, ihr, was für Teams soll ich aufstellen und was für Spiele soll ich da machen. Sind 24 Buste dann machen wir drei Spiele bei jedes Spiel wird acht Buste schreibt ihr welches Team soll ich da nehmen? vielleicht Polen gegen Deutschland können wir so machen da so, więc, moi drodzy, fajnie będzie na przykład taki pojedynek e, Polska kontra Niemcy albo inne jakie sobie tam e, wymyślicie okay das ist alles möchte noch einmal mich bedanken bei Moritz Chciałbym jeszcze raz podziękować Moricowi za przesyłkę. No i co, widzimy się na kolejnych odcinkach. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i cześć. Das ist alles, meine Freunde. Będę wir uns sehen bei filmy. Ok? ciao, bis nächste mal.